Przejazd maszyn rolniczych, zabytkowych. Tym razem zakończy się również zdobyciem Pucharu Polski poniżej 80, czyli poniżej 80 wystąpił powyżej 80 mamy 2, 4, 6, 8, 9 zawodników i 10 załóg w kategorii traktorów zabytkowych, maszyn zabytkowych oraz dwie kosiarki. Dwie kosiarki. Kosiarka z numerem 1, Jan Balcerak powinna zostać odpalona na początek wyścigu. Panie generale, armatę odpalić.
Jak teraz odpalam, jak przyjeżdżam.
Tylko musimy to teraz synchronizować, żeby żaden ciągnik nie dostał w oponkę, w oponkę. To numer 18. Wow! 400 gram. Tak, tak, jest wyładowane 400 gram. Jeżeli jesteś zaskoczony tym wybuchem, to uważaj, jak będziesz zaskoczony, jak będzie koniec świata. Brawa dla Bractwa Trójkowego. Nie słyszę, nie słyszę. Nie wznosi kogo. Nagrywamy się troszeczkę. Dziękujemy serdecznie. Replika z 1633 roku. A tam pretendenci do zdobycia Pucharu Polski w kategorii ciągników zabytkowych. A Państwu przypominam oczywiście, że za najlepsze zdjęcie, które zostanie wysłane na adres naszej strony internetowej, na Nasz fanpage na Facebooku. Można uzyskać nawet, tu mi się wydaje, że w tym ciągniku jest jakiś doping pozespołowy. Ta kobieta jest. Nagroda 300 zł, główna nagroda. Proszę bardzo, jak sobie Instalpak radzi. Przyjeżdżają właśnie na prawą stronę. Które... No, się tak szybko jedzie, że numeru nie widziałem. Teraz spróbujemy wyłapać numerek. Co to jest? 19. O, Łukasz Jaskulski z numerem 19. Nie, przepraszam. Leszek Sławinowski, powyżej 80 koni. To będziemy próbowali ich wyłapać właśnie w ten sposób. Numer 23. Szymon Książek jechał. Numer 22. Paweł Kubasik. Numer 26. Michał Szewczak. Pierwsze przejazd. Który ma pierwsze miejsce, z tym, który ma drugie miejsce akurat. Ma czas. Idź. Wszystkie cztery na razie ze stajni, z Rycerzewka, od Kacprzaka. I jadą na scenę co minutę. Kolejny, że jeżeli go ktoś zna, to może zna właśnie zdobywcę Pucharu Polski w kategorii ciągników zabytkowych.
Myślę, że
Dobrze, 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 dobrze.
No to młode, to
Najmłodszy z floty, widać, że mu zależy, zależało, a temu chyba nie zależy, nie zależy. Tak to my Polski nie zbudujemy. Nie, panie. To jest. Proszę zobaczyć.
Zobaczcie, chłopaki, jak wolno jedzie.
Tak wygląda mądrość, proszę. O. Pozdrowienie. Bo czemu mam zdobywać Puchar Polski? Skoro ja przyszedłem tutaj sobie dowozić, powożę się. Pozdrawiam serdecznie, zróbcie mi zdjęcie.
Rozwinąłem maksymalną prędkość. Patrzę, czy nie ma tego za mną, ale jak go wyprzedziłem, to nie ma. I tak niestety, panie i panowie, tak wygląda szczęście. Tak wygląda szczęście. Mam ciągnik, brawo, brawo. I sobie jadę. O! Nie muszę nic nikomu udowodnić, ponieważ wiem, że jestem gość i wszystko. Bo taka armata ma odrzut na 3 metry może mieć. Wykonał znak krzyża włócznią, podmuchał sobie w dłonie, wspomniał na zdjęciu żony i jeny. Lubimy to, lubimy to. Uwaga, uwaga. Zatykamy uszy, zatykamy. Łojeny, łojeny, łojeny. Ale poszło, poszło. No brawo, brawo dla tych panów, bo to jest naprawdę, że im armaty nie rozerwało. Dobra.
Gazu, gazu!
Ale są jeszcze większe.
Ale ty! Zobacz! Oj, odejdź, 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 uwaga! Gazu! Dawaj, dawaj, dawaj!
Ale zobacz, jak ten blisko stoi.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj! Wiedziałem, że niemiecki sześć przegra!
Dawaj, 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 dawaj!
Nie liczą się kółka, liczy się moment obrotowy. Leszek, chodź zobacz. Mateusz, Mieszko, nie wchodź, zaraz przyjadą. A, Andrzej zrobił sobie zdjęcie. Jedzie! Dawaj, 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 fuk!